4 września dzieci i młodzież rozpoczęły nowy rok szkolny. Pierwszy dzwonek zabrzmiał dla 360 uczniów. Z kamerą odwiedziliśmy Szkołę Podstawową nr 8 w Policach. W uroczystości wzięli udział uczniowie klas 1-3, rodzice, nauczyciele i przedstawiciele władz. Najważniejsi byli tego dnia pierwszoklasiści, którzy dopiero zaczynają przygodę ze szkołą.
Jest nam niezmiernie miło powitać wszystkich pierwszoklasistów, którzy rozpoczynają nową drogę w tej szkole. Przez 8 lat będziecie zdobywać wiedzę i umiejętności i będziecie się przygotowywać do egzaminu, który Wam otworzy wymarzony świat. Będzie to przepustka do najlepszego w przyszłości życia.
Po części oficjalnej nastąpiła część artystyczna, którą przygotowali uczniowie. W szkołach podstawowych uczy się 2770 uczniów, w tym 137 z Ukrainy. W szkołach całej Polski odbyły się uroczystości inaugurujące nowy rok.
Życzę w tym roku szkolnym 2023-2024 wspaniałych wyników nauczania, dobrych kontaktów, współpracy nie tylko między szkołami, ale z samorządem polickim i innymi organizacjami pozarządowymi, które chętnie współpracujecie.
Pierwsze dni w szkole są szczególnie trudne dla uczniów klas pierwszych, dlatego ważne jest wspieranie młodego człowieka. Znaczącą rolę mogą w tej kwestii odegrać np. rodzice czy dziadkowie. Cenne rady, jak reagować w różnych trudnych sytuacjach i do kogo zgłosić się o pomoc, pomogą młodemu przebrnąć przez kolejny etap w życiu.